Połóż łyżkę na nos. Moi drodzy, mam tutaj dwie łyżki. Tak na wszelki wypadek, bo chciałem tak naprawdę wziąć jedną, ale pomyślałem sobie, ja wezmę braciszka. To jest łyżka o imieniu twoja mama, a to jest łyżka o imieniu twój wkurzający mały brat. Więc mamy to położyć na ten. Tam było, że za pomocą jak Charlie i Lola, ale w sumie nawet nie wiem, o co to chodzi. Wpisałem, to jakaś bajka tam była, ale mniej więcej wiem, o co chodzi z położeniem na nosie. Coś w tym stylu, nie? Nawet nie wiem, jak ja mam to zrobić. Dobra, muszę jakoś to wymyślić. Później będzie mi moja mama będzie pytać:
Ta łyżka jest taka śliska.
Ej, faktycznie to da się zrobić. Jednak dobrze, że wziąłem dwie łyżki, bo chyba tu będzie łatwiej. <gasps> Udało się! Ej, udało się! Ej, to w sumie nie jest jakieś trudne. Małą łyżką to było dosyć proste, bo tu w sumie masz dużo miejsca. Moi drodzy, tak teraz będę zaczynał każdy odcinek. Dzisiaj kolejny odcineczek z... O nie, no kurde, łyżka mi wpadła pod fotel. Znaczy między fotel, a moją lśniącą, mięsistą. Nieważne. Tą łyżkę myślę, że już można wyrzucić najlepiej. Przechodzimy teraz do czegoś większego. Muszę to zrobić. Ej, dobra. Nie, to nie jest jakieś trudne. Zapomniałem o czymś takim, że jest coś takiego jak grawitacja. Jednak to jest łatwe. Myślałem, że to będzie trudniejsze. Zjedz kostkę masła. Moi drodzy, pomyślałem w sumie, żeby na początku nie reklamować, bo to może się źle <laughs> skończyć dla tej firmy. Przeraża mnie to, ale pomyślałem, dobra, niech będzie masło ekstra. Ekstra to ja będę miał sraczkę po tym. Na szczęście nie przeterminowane jeszcze. Bardzo dużo osób na to czekało, nie będę ukrywał. W ogóle, żebym przyniósł masło na live. Aż mi już ślinka cieknie, ale chyba będzie cieknąć za chwilę co innego. Może się to źle skończyć naprawdę. Dzisiaj nic nie jadłem, więc o tyle będzie lepiej. Pierwszy kęs. To naprawdę może się źle skończyć. Wszyscy na kanale jesteśmy wielbicielami masła, ale w sumie faktycznie mogłem sobie z czymś zjeść. O, wiem. Ja pierdzielę. Ja myślałem, że mój pies tutaj przyszedł i zaczyna zjadać moje masło. Zjem sobie pierniczki. To jest tragedia. Wiecie, ile to ma kalorii?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Co byście mi dali za wyzwanie? Ja pierdzielę. Nie wiem, czy podołam. Kurwa. Ja nawet połowy nie zjadłem. Przydałby się teraz taki większy kęs, ale ja pierdzielę, nawet nie wiem, jak wam to opisać. Powiem po prostu na samą tą myśl, że coś, co normalnie masz tak, nie w nadmiarze, tylko tak lekko, chlebek czy coś, wtedy spoko, nie? Ale jak nagle dostarczasz tego w ogromnym nadmiarze, to nagle staje się to okropnym smakiem. Jak to zjem, to będzie połowa.
Jezus Maria. Ja teraz żałuję, że się zgodziłem naprawdę na to. Kurde. Już mnie tak brzuch boli od tego, nie? Najlepsze jest to, że nie boli mnie brzuch od tego, że się przejadłem tym, tylko boli mnie brzuch od tego, że ja mam tyle tego w buzi, czego zwykle mam gramy, dosłownie gramy, nie? Ho, Jezus Maria. No, teraz już mnie zaczął brzuch boleć od tego, już to czuję, kurde. Wojtaskowy, kurde. Wiecie, to muszę sobie takimi malutkimi porcjami dawkować, bo inaczej to mnie, kurde, to mnie zabije, nie? Teraz mi się pierniczki skończą. Oho, chyba zaraz zwymiotuję. O kurwa. O, kurde. Cóż ja mogę wam powiedzieć? No zwymiotowałem, no. Już kurde nie mogłem. Ach, kurde, nie wiem. Jest opcja. Zostawiam to sobie na później. Albo wyzwanie niezaliczone, że tak powiem. O, kurde. Zjadłem połowę. Jezu, nie, znowu, kurde. Ała, cholera. O, nigdy więcej nie tknę masła. Kurde, come on! O, myślałem, że tak gładziutko wejdzie jak w masełko, ale niestety muszę was rozczarować, to wyzwanie chyba nie zaliczę. Choć bardzo bym chciał być uczciwy i zaliczyć te wszystkie wyzwania, ale temu wyzwaniu niestety nie podołam, przykro mi. Została mi połowa. Żeby to zaliczyć, musiałbym iść do kibla, z powrotem zjeść to, co wydaliłem i później jeszcze to dojść. Jak będziecie chcieli kogoś torturować, to to jest dobry pomysł. Okropnie się czuję, niestety przykro mi, to wyzwanie obalone. Zjedz to, co ja robię codziennie, czyli kup 250-gramową paczkę Lay's Strong Chili and Lime i popij 2 litrami Pepsi Zero w 10 minut. Na ten challenge na pewno długo czekaliście, ponieważ to jest dosyć, że tak powiem, dosyć ciekawy challenge, więc zobaczymy, jak to pójdzie. A mianowicie, moi drodzy, generalnie, moi drodzy, praktycznie wszystko to, co Wojtaskowy tam podał, czyli mamy Pepsi, to jest 1 litr, tu jest drugi litr. Nigdy nie piłem Pepsi Zero, bo nie lubię rzeczy bez cukru, więc to pewnie będzie dla mnie katorga. No i mamy chipsy Strong Chili and Lime, żeby nie było później niepewności, to jest 120 gram, to jest 240 gram, nie? Czyli brakuje teoretycznie 10 gramów, no ale nie będę kupował trzeciej paczki po to, żeby dodatkowe 10 gramów, nie? Myślę, że Wojtaskowemu chodziło po prostu o dwie paczki. A mianowicie, muszę zjeść dwie paczki oraz 2 litry Pepsi Zero w 10 minut. Ja od wczoraj nic nie jadłem, a jest 9:00, więc w takim razie niech się zacznie. W ogóle też zastanawiam się, jak bardzo będą ostre te chipsy, ale tutaj mamy coś takiego, takie coś, czyli to jakby lekko ostre, ale zobaczymy, jak to będzie.
Na razie zrobimy połowę. Dobra, mam tutaj taką szklankę. W zasadzie to ja mógłbym wziąć jakiś kufel z szafy do piwa. No już bez przesady. Poza tym YouTube lubi zaskakiwać. Jeśli by mi usunięto film przez to, że występuje alkohol na filmie. Parę razy miałem taki kufel i w zasadzie tam miałem herbatę albo czasami kwas chlebowy, ale to trochę wygląda, jakby faktycznie było piwo, szczególnie ten montażysta, który musiał dogryzać, mówiąc: no tłumacz się, tłumacz. Głodnemu chleb na myśli. Nie wiem, czy to w ogóle będzie wykonalne, szczerze, serio. 3, 2, 1, ciach. Dobra, więc moi drodzy, ostre jak cholera.
Go, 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 go!
I serio ostre jeszcze w połączeniu Pepsi to potęguje, nie? Kurczę, moi drodzy, nie ma szans, że ja to w 10 minut ogarnę. 6 minut zostało tylko. Myślałem, że zróbmy pół wyzwania, nie? Żeby zrobić połowę z tego. Skupmy się na tym, żeby zrobić połowę wyzwania, czyli 1 litr Pepsi i 120 gramów. O Jezu. Piecze ostro, naprawdę.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
O Jezu. Mi się chce wymiotować już. Ale to tak serio. O Jezu, ten... O! Teraz kojarzy mi się z takim programem telewizyjnym, jak było Człowiek kontra jedzenie. I tam dopingowali, żryj, żryj, kurde, no. Teraz tak czuję w głowie, nie?
Robi wrażenie.
Oż ty w mordę, czekaj. O Jezu, jak mi skręca żołądek. Ja pierdzielę. Wy sobie nie wyobrażacie, jaką ja mieszankę teraz w brzuchu przeżywam, nie? O, ale ostro. Kurde, niestety nie zdążyłem tej połowy wyzwania. Zrobiłem jedno, czekaj, bo jak mówię, to mi się automatycznie żygać. Ej, bo ja się pożygam, serio. Ja nie chcę się pożygać przed kamerą, nie? Nawet przy Sprite and Banana nie miałem aż takiej mieszanki wybuchowej w brzuchu. Ja pierdzielę, a mnie brzuch boli. Cholera. A to nawet nie jest połowa wyzwania, nie? Nie wiem, Wojtaskowy, jak ty codziennie rano jesz dwie paczki i 2 litry Pepsi, ale musisz być jakimś koksem, kurde. Ten ostry smak jeszcze mi został w gardle. Kurde, nie udało się, patrzcie, tyle mi zostało do ukończenia połowy wyzwania. Chyba drugie wyzwanie, które nie zostało zaliczone, albo trzecie, nie pamiętam już. Tak mało zostało, ale przynajmniej zdążyłem wypić Pepsi, więc mamy 1/4 wyzwania. Co się dzieje w moim żołądku, to nie jesteście w stanie sobie wyobrazić, nie?
Weź prysznic w ubraniach. Moi drodzy, witam w mojej łaźni. Kurde, to słońce. Nie będzie wam tu przeszkadzać, prawda? To będzie jedno z dziwniejszych wyzwań, dlatego że nie żyję. Żartowałem, dlatego że nigdy się nie myłem. Dlatego będzie to dla mnie bardzo ciężkie wyzwanie. Jednak spróbuję tego dokonać. Jak było weź prysznic w ubraniach, wziąłem prysznic w ubraniach. No dobra, nie będę to oczywiście tak tego robił. Spełnię to wyzwanie, jako że niestety nie udało się zaliczyć wyzwania z masłem, to uda się chociaż to. Dobra. Nie wiem, czy to dobrze widać. Za mną jest okno. Ktoś patrzy przez okno, a tutaj gościu w ubraniach i w czapce się myje pod prysznicem, nie? Jeszcze nigdy tego nie robiłem. Widać strumień! Widać strumień! Tak! Uwaga! Nie wiem, co ja robię. Skarpetki już mam mokre. Czekaj, bo ja zamknąłem to. Ostatni raz tak się czułem, jak się w przedszkolu posikałem. Jezus Maria, to czapka. To czapka jest teraz 10 razy cięższa. Chaotic Czajsow, coś ty wymyślił. Coś ty wymyślił. Cały mokry jestem. Ja pierdzielę, patrzcie, co się z tą czapką stało. Nie mogę, patrzcie, co się stało. Patrzcie, jak to czapka wygląda teraz. Nie, no nie mogę, no już się oblałem, no. Ja pierdzielę, jak ja jestem ciężki teraz. Kurde, patrzcie na to. Nie wiem, czy widać to tak. Zmokły borsuk. Pierwszy raz widzicie mokrego borsuka. Pierwszy raz w życiu się myłem, dlatego tak się stresowałem. Jeszcze tam ktoś się patrzy na mnie. Ja pierdzielę, ale patrzcie, mi uszy przykryło. <laughs> Nie, co się stało z tą czapką? Wyzwanie chyba zaliczone, muszę się kurde cały przebrać. Wejdź do jakiegoś małego spożywczaka, powiedz dzień dobry, tak żeby wszyscy usłyszeli i wyjdź i nic więcej nie rób. Zbysiu, powiedz mi, dlaczego my w ogóle tych klientów nie mamy? Chyba piąty rok już czekamy. I nie ma żadnych klientów. Jedyny klient to jest ten, który stoi tutaj. I nie odzywa się, jakoś zepsuł się chyba. Katastrofa, zbankrutujemy. No. Już mamy takie świetne towary. Mamy takie piękne towary. A dosłownie nic się nie sprzedaje. No. Powiedz mi, jak to jest. Ale wiesz co, to jest takie... Dobra, Zbyszek, ty lepiej nie zaczynaj, bo jak ty zaczniesz, to się chyba tutaj coś się zaraz stanie, nie? Dzień dobry! Haha!
O!
Nowy klient! Witam bardzo serdecznie, zapraszam. Gdzie uciekasz? Zapraszam tutaj bardzo serdecznie. Mamy tutaj dla ciebie naprawdę świetne oferty, sam jestem dumny, że po prostu to przygotowałem. Słuchaj, mamy mandarynkę, jedną, troszeczkę spleśniałem z jednej strony, ale to będzie rabacik 2%. Mamy mydło. Mamy mydło. Świeżo używane. Świeżo używane dopiero co przez twojego ojca. Używane mydło bardzo, bardzo używane, bardzo używane, więc naprawdę świetna, świetna sprawa. Można się nawet umyć tym mydłem. Mamy piękny zestaw spożywczy, w tym mydło szczególnie. No i mamy jeszcze chips. Niestety tylko jeden, ale jeśli chce pan kupić tego, że chipsa, to mam dla pana bardzo fajną ofertę. A momencik, a czy ty przypadkiem na pewno zostawiłeś subskrypcję, kierowniku? Albo chociaż łapkę. Łapkę iść zostawił. Proszę, zostaw łapkę. Jeśli podoba ci się to, co robię i doceniasz, to zostaw łapkę, bo ja muszę iść się doładować, więc zostaw tą subskrypcję i przechodzimy dalej do odcinka. Jeśli jest pan zainteresowany, to mamy w gratisie, jeśli pan kupi chips z mydłem, to w gratisie jest piernik. Piernik w zasadzie już ten z samego dna, którego już nikt nie chciał na Wigilii, ale myślę, że panu się spodoba, bo to jest jeden z najlepszych sklepów w okolicy, więc naprawdę polecam, polecam. O, coś mi spadło. O, cholera. O. Czemu tu nikt nie chce kupować? To jest tragedia, Zbysiu. Co się dzieje z tym sklepem? Czemu nikt tu nie chce kupować? Tragedia. Masz tą kolkę jeszcze? Dobrze, Zbysiu, masz tam w tym. Tam w kącie za tym, za swoją kanapą. Stań na środku placu czy czegoś i warcz w przebraniu borsuka. Albo Sprite and Banana Challenge. Moi drodzy, jest to prawdopodobnie wyzwanie, na które czekaliście najbardziej, więc prawdopodobnie gdzieś będzie pod koniec. To jest banan i mamy oczywiście Sprite. Pomyślałem sobie, że to będą dwa banany, ale w sumie ten banan jest dosyć spory, naprawdę mocny bydlak. To naprawdę myślę, że wystarczy taki jeden banan. Bardzo się boję tego challenge'u. Mam oczywiście przyszykowaną miskę, w razie jakby faktycznie coś tutaj do czegoś doszło. Nie martwcie się tutaj, że będę jak Karolek eksponował to, co wydalę z siebie, jeśli faktycznie do czegoś takiego dojdzie, a jest to możliwe. Moi drodzy, nigdy tego nie robiłem, więc nie wiem, jak to wyjdzie. Nie będę ukrywał, że troszeczkę się boję. Boję się chociażby dlatego, że nie umiem otworzyć banana. W każdym razie bardzo dawno nie jadłem banana, co wskazuje na to, że nie jestem małpą, więc już nie możecie mnie tak obrażać.
Ja może na wszelki wypadek tego banana pokroję, bo boję się, żeby później powstały jakieś niezbyt odpowiednie memy. Eksponuję cięcie banana. Patrz, o! Patrzcie, jak się świeci bananek. Pójdę po drugi, dobra? Też go oczywiście pokroję, tak będzie lepiej. Może troszeczkę większe kawałki, odważniejsze. Czym szybciej, tym mniej boli. Dosyć to jest ciężkie, będę żygą. No to co, moi drodzy, lecimy. Zjedzmy sobie pierwszy jeden kawałek banana. Recenzja banana 8 na 10, bardzo dobre, podoba mi się. Dwa łyki niech będą. Nie no, pasuje, powiem wam. To nie jest taka reakcja typu Jezu, to jest takie złe połączenie, że się zżygasz. Jestem ogólnie bardzo nadwrażliwy, więc troszeczkę mi się kręci w brzuchu, ale to może być efekt placebo, więc wolałbym tutaj temu nie ufać. Więc lecimy. Nie wiem, ile tych bananów muszę zjeść, żeby faktycznie do czegoś doszło. To jest chyba czwarty kawałek. Ewentualnie, jeśli to nic nie zadziała, to zjem skórkę. Z tego, co tam czytałem, widać, że bardzo czekaliście. O kurde, coś mi tam faktycznie się przestawia. A myślę, że dobrym podsumowaniem była reakcja montażysty, która wyglądała mniej więcej tak. Na pewno nie narzygam na kamerkę. Na pewno jest to lepsze niż zjedzenie całej kostki masła. O, to już chyba coś już chyba się dzieje. Nie wiem, czy jest jakaś specjalna technika na jedzenie tego, żeby się pożygać. O. Jezus Maria! Ja myślałem, że live'a odpaliłem. O Jezu. Oła! Ej, to boli! Bananie! No, za chwilę będzie eksplozja smaków. Jezu, jakby zrobić taką kompilację. Nie wiem, czy montażysta tutaj ma jeszcze siłę.
3, 2, 1.
Już tu mam, już mam tu, już mam tu, nie? Lecimy z Sprite'em do końca. Jak to nagrywam, to jest 16 stycznia, 4 dni przed moimi urodzinami, więc mam nadzieję, że dożyję. Ja sobie to przysunę tą miskę. Czekajcie, bo to będzie widać na nagraniu. Nie chcę nawet montażyście tego pokazywać.
Ale mnie ciśnie żołądek. Co tu się kuźwa dzieje? Kurde, ja nie mogę oddychać.
Kto umrze, to umrze i trudno.
Ej! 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 Tyle mi tego Sprite'a zostało i zaliczę wyzwanie. Ej, fuck. O! O! Już tak mało zostało, patrzcie. Dobra, przy następnym piję już całość. Może ja to wyjmę, bo mi to przeszkodzi. Serio, jestem teraz na granicy. Mam nadzieję, że się nie pożygam przez nos chociaż. 4 łyki. Wypiłem wszystko. O, o, o. Ej, ale mnie brzuch boli, nie? A, brzuch boli od pizzy. Kurde, co ja robię w ogóle? Okej. Dobra, słuchajcie, ja będę żygał, ja po prostu, mnie tak boli brzuch. Ja po prostu, to jest takie okropne uczucie, że ja po prostu idę do kibla i jeśli nie zżygam, to ja się zmuszę do zżygania, bo po prostu to jest dla mnie dramat, więc poczekajcie chwilę. Dobra, na szczęście wyszło szydło z worka, ale to było jedno z mniej przyjemniejszych zaraz po maśle challenge'ów. Wy mnie chcecie dobić, tak właśnie okazujecie moją miłość do mnie. Ja się popłakałem. Nie wiem, czy to widać. <clears throat> Ja się popłakałem, bo nie zostawiliście łapki w górę. <clears throat> Przez ciebie teraz płaczę. Okej, dobra, słuchajcie, moi drodzy, to było bardzo ciężkie wyzwanie, ale teoretycznie zaliczone, ponieważ wypiłem praktycznie w zasadzie wszystko. Zjadłem wszystkie banany, można to zaliczyć, nie? Tylko po prostu później wydaliłem, ale to już po. Po prostu podsumowując, wyzwanie zaliczone. A więc, moi drodzy, po ponad roku czekania udało wam się wytrwać, dokładnie tak. Dostaliście wyczekiwane wyzwanka. Mam nadzieję, że było ciekawie, dobrze się bawiliście. No i to już było na tyle. Ja się wam żegnam, moi drodzy. No i pa pa!